Asygnata umowy o budowie elektrowni jądrowej na Pomorzu może się opóźnić. Morskie farmy wiatrowe na Bałtyku będą powstawać między innymi w polskim porcie instalacyjnym, który został właśnie ukończony. P G E przedstawiła strategię do dwa tysiące trzydziestego piątego roku. Zakłada utrzymanie niezbędnych aktywów węglowych w roli bezpiecznika. Nazywam się Wojciech Jakóbik, a to jest Energy Week, cotygodniowy przegląd informacji sektora energetycznego i paliwowego z moim komentarzem. Zapraszam. Zacznę od pozdrowienia dla partnera programu Energy Week. Eko-Konsult jest firmą konsultingowo-doradczą specjalizującą się w projektach transformacji energetycznej. Realizuje analizy i oceny ryzyka dla różnych sektorów energetyki. Eko-Konsult bierze udział w projektach morskich farm wiatrowych na Bałtyku, energetyki jądrowej w zakresie infrastruktury towarzyszącej, terminala L N G, F S R U oraz innowacyjnych projektach wodorowych. Eko-Konsult wspiera firmy w zakresie doradztwa środowiskowego i bezpieczeństwa technicznego infrastruktury. Link do strony Eko-Konsult znajdą Państwo w komentarzu, a ja bardzo dziękuję za ten patronat nad Energy Week. Premier prostował atom, a teraz kolej na prezydenta. Asygnata umowy o budowie elektrowni jądrowej na Pomorzu może się opóźnić. Tymczasem premier broni postępów, uzyskując wotum zaufania w Sejmie. Teraz kolej na ruch pana prezydenta, który zwoła Radę Bezpieczeństwa Narodowego. jedenastego czerwca odbyło się głosowanie Sejmu nad wotum zaufania wobec rządu premiera Donalda Tuska. Głosowało za nim dwieście czterdziestu trzech posłów, a przeciwko było dwieście dziesięć z nich. Nikt nie wstrzymał się od głosu. Energetyka była w cieniu tez expose premiera wygłoszonego w Sejmie, ale poświęcił on kilka zdań energetyce jądrowej, krytykując zasady współpracy Polaków i Amerykanów przy projekcie atomu na Pomorzu. Za wszystko musieliśmy płacić miliony każdego dnia, bo tak była skonstruowana umowa. Amerykanie pukali się w głowę, przekonywał premier w expose przed głosowaniem nad wotum zaufania dla rządu. Wyprostowaliśmy to, zapewnił. Odniósł się w ten sposób do zapisów umowy o projektowaniu elektrowni jądrowej. Ta została podpisana we wrześniu dwudziestego trzeciego roku na finiszu rządu Mateusza Morawieckiego. Warto zaznaczyć, że zastąpiła umowę o budowie ze względu na przeciągające się wówczas negocjacje z Amerykanami. Najwyższa Izba Kontroli ma opublikować raport na temat rozmów Polaków z Amerykanami o atomie w tamtym czasie.
Do czasu publikacji raportu poruszamy się cały czas w sferze spekulacji, w której słowo jest stawiane przeciwko słowu, gdyż umowy pozostają tajne. Możemy wierzyć premierowi, możemy wierzyć poprzedniemu premierowi, ale nie mamy papieru. To analogia do sporu o zapisy kontraktu jamalskiego z Gazpromem. Jeszcze w dwa tysiące dziesiątym roku opisywałem renegocjacje kontraktu jamalskiego i duża część to były spekulacje oparte na deklaracjach, na różnych dokumentach, które nie były kontraktami. Zapisy kontraktów nie były znane, chociaż w pewnym momencie sam opublikowałem przeciek z tych kontraktów. Natomiast w przypadku elektrowni jądrowej wciąż nie wiemy, co jest konkretnie w tych umowach. Wiemy natomiast, że sam model współpracy z Amerykanami faktycznie mógł się zmienić. Natomiast ważny szczegół jest taki, że nie wiadomo, czy jest to skutek zmiany samej praktyki, czyli sposobu współpracy, czy też już zapisów umowy, które zmieniły się albo nie. Tutaj zdania są podzielone. Warto przypomnieć, że były prezes Polskich Elektrowni Jądrowych Leszek Juchniewicz jeszcze w czasie prezesury tłumaczył Rzeczpospolitej, że chodzi o nowe podejście w relacjach z Amerykanami. Cały wywiad polecam. Przeprowadził go Bartek Sawicki, wspaniały dziennikarz i mój kolega. Warto poczytać. I tam prezes Juchniewicz mówił o zmianie podejścia, o większej podmiotowości, o innych relacjach, ale nie o zmianie zapisów. Dzisiaj słyszymy o zmianie tego, co jest już w kontrakcie. Nie wiemy, co się dokładnie zmieniło, chociaż słyszymy o dodatkowych H R-ach umownych, czy też konkretnym podziale obowiązków, który będzie wymuszał realizację przedsięwzięcia na czas przez konsorcjum Bechtel-Westinghouse. Wiadomo też, że Polskie Elektrownie Jądrowe, czyli nasz operator, czeka na nowego prezesa. Ten jeszcze się nie pojawił. W maju słyszeliśmy, że może za dwa tygodnie będzie. Jest już prawie połowa czerwca i jeszcze nie ma. Zobaczymy, co dalej. Natomiast okazją do rzeczowej rozmowy na ten temat, niestety albo stety bez światła fleszy, będzie posiedzenie Rady Bezpieczeństwa Narodowego zwołane przez prezydenta Andrzeja Dudę. Wiadomo, że stanie się to w przeciągu około dwóch tygodni, takie mam informacje. Będzie część otwarta dla mediów, prawdopodobnie wstęp do obrad, w których, w którym prezydent, być może premier, być może ministrowie coś powiedzą, a także po posiedzeniu będzie jakaś konferencja, w której uczestnicy będą mogli coś powiedzieć. Natomiast duża część posiedzenia prawdopodobnie będzie niejawna i część informacji nie zostanie przekazana ze względów bezpieczeństwa. Wśród tematów mają pojawić się bezpieczeństwo pracy Krajowego Systemu Elektroenergetycznego, to jest odniesienie do blackoutu iberyjskiego, krytycy obecnego rządu przekonują, że Polsce grozi blackout. Nie zgodzę się, może kiedyś będzie nam groził, natomiast zasadna jest decyzja o samej stabilności systemu, o roli energetyki jądrowej, o tym, dlaczego właśnie tak ważna jest szybka realizacja tego projektu, o tym wszystkim warto rozmawiać. Wśród tematów pojawi się także rurociąg NATO na wschodnią flankę do Polski. Polacy walczą o niego, tutaj też powinna być ponadpartyjna zgoda. Do rozstrzygnięcia pozostaje, kto będzie operatorem. Mówił o tym prezes P E R N u w wywiadzie, który przeprowadziłem, jest też dostępny na kanale. I dobrze, że ten temat stanie, bo jak najszybciej musimy doprowadzić do tego, żeby rurociągi z zachodnich części NATO przez Niemcy dotarły do Polski w razie W, tym bardziej, że NATO deklaruje, że wesprze tę inicjatywę dofinansowaniem trzydziestu procent kosztów. Musimy sięgnąć po te środki i zrobić to jak najszybciej. Czesi też walczą o te środki, więc nie możemy zasypiać gruszek w popiele. No i będzie to oczywiście też rozmowa o współpracy z Amerykanami przy atomie. To dobra okazja, żeby rozstrzygnąć, jak szybko nam idzie. Warto przypomnieć, że mamy przecież kartę przetargową w kieszeni, bo wciąż nie wybraliśmy partnera technologicznego drugiej lokalizacji. Ten wybór mógłby nastąpić w tym roku. Wiadomo, że Amerykanie chcieliby budować w obu lokalizacjach, ale po piętach depczą im, czy to Francuzi, czy to Koreańczycy, więc możemy podmiotowo rozmawiać. Jeżeli zatem politycy chcą bez awantury w mediach rozstrzygnąć o tym, jak postępują przygotowania do budowy polskiej elektrowni jądrowej na Pomorzu i z kim zbudujemy drugą, gdzieś w Polsce Środkowej, to będzie okazja dzięki inicjatywie prezydenta. Istnieje niestety ryzyko, że podpisanie umowy o budowie elektrowni jądrowej na Pomorzu przesunie się z zaplanowanego czy też deklarowanego końca dwudziestego piątego roku na optymistycznie trzeci kwartał dwa tysiące dwudziestego szóstego roku, a bardziej realistycznie na koniec dwudziestego szóstego roku. No i uwaga, stamtąd jest już bardzo blisko do wyborów parlamentarnych, przed którymi politycy na pewno nie przegapią okazji, by się pokłócić, także energetykę, także zapewne o energetykę jądrową. Co Państwo o tym myślą? Zbudujemy atom na czas? Czego oczekiwać po posiedzeniu Rady Bezpieczeństwa Narodowego? Może mają Państwo własne przemyślenia na ten temat? Zapraszam do komentowania, do dyskusji i przechodzę do następnego tematu. Polonizacja wiatraków na morzu trwa. Morskie farmy wiatrowe na Bałtyku będą powstawać między innymi w polskim porcie instalacyjnym, który został właśnie ukończony. I to jest bardzo dobra wiadomość. Nie chodzi o port y, gdzieś w Trójmieście, ale o port w Świnoujściu.
Orlen Neptun podał, że zakończył budowę terminalu instalacyjnego właśnie w tym mieście i podpisał już pierwszą umowę na współpracę z hiszpańsko-francuskim Ocean Winds w sprawie turbin wiatrowych do projektu B C Wind. Terminal umożliwia rozładunek i załadunek oraz składowanie elementów wykorzystywanych do budowy farm wiatrowych, fundamentów monopalowych, wież, łopat, gondol czy też elementów służących do okablowania farm, tłumaczy Orlen. Dodatkowo infrastruktura terminala pozwala przyjmować nadbudówki morskich stacji transformatorowych ważące nawet do dwudziestu czterech tysięcy ton. Takie nadbudówki B C Winds jest w stanie zapewnić. Mam zaszczyt ogłosić, że zakończyliśmy budowę terminalu i przekazaliśmy obiekt do użytkowania, ogłosił Janusz Bil, prezes Orlen Neptun, podczas konferencji Polskiego Stowarzyszenia Energetyki Wiatrowej w Świnoujściu. Wpisujemy się w polonizację łańcucha dostaw. Z tego terminalu będzie można instalować najnowsze turbiny o mocy piętnastu megawatów, dodał Bill. Warto być na konferencji P S E F, co roku tam coś ciekawego o morskich farmach wiatrowych można się dowiedzieć. <clears throat> Umowa zawarta przez Orlen Neptun z hiszpańsko-francuskim konsorcjum Ocean Winds zakłada wynajem niemal całej powierzchni terminala. Będzie się działo, będzie co robić już od samego początku. Będzie on wykorzystywany przy realizacji projektu morskiej farmy wiatrowej B C Wind, oddalonej od portu w Świnoujściu o około sto pięćdziesiąt mil morskich, czyli około dwieście dwadzieścia osiem kilometrów, czytamy w komunikacie Orlenu. Terminal posłuży do dostaw, składowania oraz wstępnego przygotowania fundamentów, które następnie zostaną przetransportowane na miejsce instalacji. W Świnoujściu odbywać się będzie także załadunek komponentów na specjalistyczne jednostki instalacyjne. Obsługę przeładunków i usługi portowe świadczyć będą lokalne firmy posiadające międzynarodowe doświadczenie, tłumaczy Orlen. Bo faktycznie w okolicach Szczecina i Świnoujścia rośnie nam taki zielony hub różnych firm, które zajmują się między innymi morską energetyką wiatrową, ale także innymi branżami innowacyjnymi gospodarki i to dobrze dla Pomorza Zachodniego, które dotąd nie było dopieszczone, jeżeli chodzi o rozwój przemysłowy. Oczywiście turyści niektórzy będą się bali, no ale ważny jest też rozwój gospodarczy kraju. Tymczasem szerszy obrazek. Urząd Regulacji Energetyki ogłosił dziewiątego czerwca, że aukcja offshore w drugiej fazie zostanie przeprowadzona siedemnastego grudnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku na moc do czterech gigawatów. Będzie zatem nowe rozdanie projektów wiatrowych na Bałtyku. Orlen sugeruje, że może wziąć udział właśnie w tej akcji. W razie czego jest przewidziana aukcja interwencyjna, jeżeli nie będzie zainteresowania.
Nowy mechanizm wsparcia zakładający opłatę salda ujemnego inwestora oraz poziom wsparcia dostosowany do różnych lokalizacji ma w założeniu przyciągnąć więcej chętnych, bo jak wiemy z aukcji tegorocznej na Litwie może też tak być, że jeżeli warunki nie będą korzystne, to nie będzie chętnych. Dlatego też Polacy liczą na to, że nowa aukcja dopiero gdzieś na końcu roku przyciągnie chętnych. Potencjał morskiej energetyki wiatrowej jest jeszcze bardzo duży do zagospodarowania. Musimy przygotować odpowiednie ramy prawne, mówił wiceminister infrastruktury Arkadiusz Marchewka w Świnoujściu. Jego oczkiem w głowie są właśnie te projekty w Szczecinie, projekty związane z morską energetyką wiatrową i chociaż jest to minister odpowiedzialny za infrastrukturę, to angażuje się w ten temat i warto patrzeć na to, co on mówi, weryfikować także te deklaracje. Nowelizacja ustawy o morskiej energetyce wiatrowej umożliwiająca skuteczne przeprowadzenie aukcji offshore wejdzie jeszcze w tym roku, zapowiedział z kolei wiceminister klimatu Miłosz Motyka. Jest to niezwykle obszerna ustawa, ale jeszcze w tym miesiącu trafi na stały komitet Rady Ministrów. Jest już po uzgodnieniach resortowych, dodał Motyka. I wydaje się, że morska energetyka wiatrowa nie będzie przedmiotem sporu politycznego, bo przecież rozpoczęcie projektów wiatrowych, czy to Orlenu, czy to P G E, jest datowane na czas sprzed obecnej ekipy. Obecna ekipa dalej je wspiera, więc tutaj może będzie konsensus polityczny, miejmy nadzieję. Pierwsza faza offshore doprowadziła do realizacji projektów Orlenu i Northland Power, P G E i Ørsted, a także Polenergii i Equinora. Polskie Stowarzyszenie Energetyki Wiatrowej szacuje całkowity potencjał Bałtyku na trzydzieści trzy gigawaty morskiej energetyki wiatrowej. Należy jednak przyznać, że inflacja i naprężenie łańcuchów dostaw zmniejszyły rentowność, powodując przykładowo wspomniany brak zainteresowania aukcją offshore na Litwie. Co dalej z morską energetyką wiatrową? Warto iść w tą stronę. Jaki będzie udział polskiej gospodarki w rozwoju tej nowej branży? Zapraszam do dyskusji w komentarzach i przechodzę dalej. Pozdrawiam oczywiście patronów, Michała Czaję, Łukasza Przybyszewskiego. Zapraszam chętnych do współpracy przez Patronite. W grę wchodzi nawet wspólne przygotowanie odcinka, więc warto, a link jest oczywiście na dole i czas na trzeci temat. Bezpiecznik węglowy i wyciszony projekt jądrowy P G E. Polska Grupa Energetyczna z hukiem przedstawiła strategię do dwa tysiące trzydziestego piątego roku, a ja tam byłem, miód i wino bezalkoholowe piłem. Strategia zakłada między innymi utrzymanie niezbędnych aktywów węglowych w roli bezpiecznika i nawet dwieście trzydzieści pięć miliardów złotych inwestycji. Tymczasem badania lokalizacji pod elektrownię jądrową mają kosztować tylko kilkaset milionów złotych i był to mniej prominentny element strategii. Polska Grupa Energetyczna aż tak bardzo się nim nie chwaliła.
Polska Grupa Energetyczna nie będzie istniała bez polskiej gospodarki, ale i gospodarka bez P G E przechodziłaby poważne perturbacje. Przygotowanie strategii grupy to kwestia odpowiedzialności, przekonywał prezes P G E Dariusz Marzec na konferencji. Musimy pamiętać o fizycznym bezpieczeństwie naszej infrastruktury. Wiemy, co dzieje się w naszym otoczeniu, nie tylko na lądzie, ale także na morzu. Te wszystkie wyzwania musimy realizować w olbrzymiej niestabilności geopolitycznej, powiedział Dariusz Marzec i trudno się nie zgodzić. Dlatego też strategia P G E jest dosyć zachowawcza wbrew pozorom. P G E wyda trzydzieści siedem miliardów złotych na budowę dziesięciu gigawatów elektrowni gazowych. Ma to być cztery gigawaty w technologii C C G T i sześć gigawatów w technologii O C G T. Chodzi o to, żeby stworzyć element gazowy w portfolio P G E, który będzie współpracował ze źródłami odnawialnymi, czyli kiedy spadnie podaż ze źródeł odnawialnych pracujących nieregularnie, zwiększy się podaż z energetyki gazowej bardzo elastycznej. Ponadto te bloki gazowe nie będą pracować od rana do wieczora, czyli te dziesięć gigawatów niekoniecznie zamieni się w dziesięć gigawatogodzin pracy. Chodzi o to, żeby one w szczytach zapotrzebowanie na energię elektryczną pokrywały i to jest może uspokajające dla tych, którzy boją się pułapki gazowej, czyli zwiększenia zapotrzebowania na gaz w gospodarce polskiej w czasie, kiedy nie mamy wystarczających złóż i jesteśmy zależni od importu. Zwolennicy gazowania energetyki i ciepłownictwa przekonują, że praca w szczycie spowoduje, że ten wzrost zapotrzebowania na gaz nie będzie taki duży i zostanie nawet nadwyżka, by podzielić się z sąsiadami jak Ukraina. Kolejny cel ze strategii P G E to budowa magazynów energii na osiemnaście gigawatogodzin, dziesięć gigawatogodzin w elektrowniach szczytowo-pompowych i osiem gigawatogodzin w magazynach chemicznych. To ma być drugi element tego stabilizatora źródeł odnawialnych, który będzie zdejmował nadwyżki i uwalniał je w czasie, kiedy będą potrzebne. Źródła odnawialne są chimeryczne. Kiedy przestają pracować, nie ma energii, dlatego potrzebne są elastyczne jednostki gazowe. Kiedy wszystkie O Z E produkują, to całe tsunami łapiemy w magazyny energii, wyliczał prezes Marzec. P G E wyda także siedemdziesiąt pięć miliardów złotych na wzrost mocy przyłączeniowej dla nowych źródeł odnawialnych, których ma być więcej o jedenaście gigawatów i o dwanaście gigawatów w przypadku nowych odbiorców. To są wielkie wzrosty, coraz więcej źródeł odnawialnych ma być zabezpieczane właśnie przez gaz, przez magazyny energii. osiemnaście miliardów złotych ma zaś trafić na obniżenie emisji C O dwa ciepłownictwa P G E aż o sześćdziesiąt procent w stosunku do dwudziestego pierwszego roku, z tego trzy miliardy złotych na akwizycję sieci, a potem ich modernizację. Mamy takie mikrosystemy energetyczne, które w razie nadmiaru energii będą grzały wodę w kotłach elektrodowych do akumulatorów ciepła, swoistego termosu i będziemy ją potem oddawać do systemu, mówił Dariusz Marzec. To jest taki sposób na efektywny ekonomicznie spadek emisji C O dwa. P G E przedstawiła tę strategię dwunastego czerwca i jest tam perspektywa do dwa tysiące trzydziestego piątego roku. I to jest ważne, bo przewiduje ona inwestycje w utrzymanie niezbędnych aktywów węglowych, czyli pięć miliardów złotych na utrzymanie i przekwalifikowanie kadr. Nie ma możliwości, aby w Polsce nie wydarzyło się to, co na Półwyspie Iberyjskim bez źródeł węglowych. Cytat z pana prezesa, od razu tłumaczę, on jest troszkę niezgrabny, ale chodzi o to, że P G E zakłada, że węgiel będzie potrzebny, żeby nie powtórzył się w Polsce taki blackout jak na Półwyspie Iberyjskim, czyli węgiel jest potrzebny, żeby go nie było. W czasie flauty potrzebujemy źródeł węglowych. Wtedy uruchamiamy ten bezpiecznik, zastrzegł Dariusz Marzec. I trzeba powiedzieć, że to jest konserwatywne podejście. Poprzednia próba aktualizacji strategii, która zakładała szybsze odejście od węgla, została storpedowana przez związkowców i P G E wycofała się rakiem z tej aktualizacji. Tutaj jest więcej konserwatyzmu, prawdopodobnie także po to, żeby nie ścierać się ze związkowcami. Natomiast jest zastrzeżenie prezesa P G E. Te źródła węglowe nie mogą już działać na zasadzie rynkowej, powiedział. Będziemy musieli porozmawiać o tym, jak finansować ten bezpiecznik. Będziemy prosić pana ministra o rozmowę w tym temacie, dodał prezes P G E, patrząc na konferencji na pełnomocnika rządu do spraw strategicznej infrastruktury energetycznej. Na miejscu też był minister finansów Andrzej Domański, namaszczany na superministra gospodarki po rekonstrukcji rządu. I to było odniesienie do faktu, że wciąż nie jest formalnie jasny los Narodowej Agencji Bezpieczeństwa Energetycznego, która miałaby skupiać aktywa węglowe, także te od P G E. Nowa ekipa nie chce kontynuować tego przedsięwzięcia, myśli o innym mechanizmie finansującym dostępność takich mocy, bo zgadzamy się wszyscy, że, że są potrzebne. Jedno z rozwiązań to wydłużenie rynku mocy, o tym mówił prezes P G E także w kuluarach rozmawiając ze mną. Inne to stworzenie rezerwy węglowej, która nie pracuje i jest uruchamiana tylko w czasie zapotrzebowania. No i to wszystko wymaga koordynacji z Komisją Europejską, jakichś zmian prawa i oczywiście wielkich pieniędzy, więc wciąż czekamy na rozstrzygnięcie, a warto przypomnieć, że ustawa o N A B E była gotowa w dwudziestym trzecim roku. Trwa zmiana koncepcji i trwa ona już dwa lata, bo jest dwudziesty piąty rok. Poza tym P G E planuje inwestycje w sieci warte siedemdziesiąt pięć miliardów złotych. Połączeniem tych naczyń połączonych jest sieć dystrybucyjna, która musi być elastyczna, która musi pozwolić na stabilną i płynną pracę, powiedział prezes Dariusz Marzec. No i na końcu gdzieś tam w tle jest atom. Zajął najskromniejszy udział w strategii P G E, także jeśli chodzi o budżet. Grupa przewiduje wydatek kilkuset milionów złotych wyłącznie na przeprowadzenie niezbędnych badań i analiz w trzech potencjalnych lokalizacjach atomu: Bełchatowie, Turowie i ewentualnie w Koninie. Czyli pojawia się Turów, tutaj prezes mówi o potencjale S M R, małych reaktorów jądrowych, tego jeszcze nie było, no i stare dobre Bełchatów i Konin.
Badane lokalizacje będą gotowe na ewentualne decyzje, także regulacyjne w sprawie drugiej elektrowni jądrowej, powiedział prezes P G E o badaniach ze strategii. Oznacza to, że prawdopodobnie umywa ręce, nie porzuca tych projektów, będzie badał Bełchatów Konin, będzie się zastanawiał nad Turowem, ale to rządowi zostawia decyzję, co dalej z tym zrobić. Na koniec powiedział, życzymy szczęścia i powodzenia budowie w Choczewie, czyli projektowi dużego atomu na Pomorzu, który jest już przygotowywany do realizacji. Podsumowując, strategia przewiduje łączne wydatki inwestycyjne o wartości w sumie dwieście trzydzieści pięć miliardów złotych i P G E deklaruje, że sto pięćdziesiąt miliardów złotych z tej kwoty ma stanowić polski kapitał. Zobaczymy, jak rzeczywiście będzie. Jak się Państwu podoba nowa strategia największego dostawcy energii w naszym kraju? Czy to dobrze, że tak mocno stawia na bezpiecznik węglowy? Czy dobrze, że wydaje takie miliardy na transformację? I czy to dobrze, że tak troszkę po macoszemu, e, traktuje atom, oczywiście zostawiając tutaj decyzję rządowi? Zapraszam do dyskusji w komentarzach. To wszystko w materiałach przygotowanych w Energy Weeku w tym tygodniu. Zbliżamy się do jedenastu tysięcy subów. Idzie coraz lepiej, więc, yy, proszę Państwa, jesteśmy razem, przyglądamy się bezpieczeństwu energetycznemu. Następny Energy Week za tydzień, a Energy Drinki jak zawsze od poniedziałku do piątku. Dziękuję Państwu bardzo, do zobaczenia, do usłyszenia.